Cześć! Dzień dobry. Dzisiaj chciałam przedstawić Wam znowu film Życie animowane. Jest to historia Owena, młodego mężczyzny w spektrum autyzmu, który próbuje się usamodzielnić. Pomagają mu w tym filmy Dis- Disneya, pozwalają mu zrozumieć sytuacje społeczne. Owen jest prawdziwą postacią, a Życie animowane to film dokumentalny. Obserwujemy Owena w różnych sytuacjach. W domu, na terapii. Podglądamy różne jego relacje z rodzicami, z dziewczyną. Mamy do czynienia z różnymi perspektywami różnych osób, rodziców, terapeutów i samego Owena przede wszystkim. Obserwujemy Owena teraz i Owena w dzieciństwie i widzimy, jak się rozwija od małego, gnębionego w szkole chłopca po odważnego, pewnego siebie mężczyznę. Zmienia się także stosunek jego rodziców do autyzmu bohatera. Z początku uważają, że jest on więzieniem, z którego chcą wydobyć syna, a potem jest taka fajna scena, jak, jak Owen bierze udział w konferencji, na której wypowiada się otwarcie o swoim autyzmie i się nie wstydzi. I rodzice też się wtedy nie wstydzą, są z niego dumni. I myślę, że to jest walor tego filmu, że pokazuje, że takie osoby też mogą się rozwijać i też mogą być z siebie dumne i przede wszystkim, że też pragną relacji z innymi, że nikt nie jest samotną wyspą i takie osoby też chcą relacji. Podsumowując, obejrzałam wartościowy film, który mogę z czystym sumieniem polecić, jeśli oczywiście ktoś lubi dokumenty. Film jest dostępny w Ninatece w, w języku angielskim z polskimi napisami, natomiast za film z polskim lektorem trzeba niestety zapłacić, nigdzie nie znalazłem go za darmo.